Cześć i siemanko. W handlu rzeczami używanymi, zwłaszcza samochodami używanymi, nie zawsze wiemy, czego się spodziewać. Czasem ma być coś fajnego, okazuje się kiszka i no, właśnie w tej chwili mam drugi samochód. Właśnie takie fajne sobie porównanie, gdzie pierwszy miał być Ford Focus 2008 rok, Focus dwójeczka, Polift, na zdjęciach bardzo ładny, z wysokim wyposażeniem, od właściciela, jedynego właściciela w kraju, 6 czy 7 lat, czy 8, już nie pamiętam, który mówi, że uszkodzony jest wtrysk i wszystko, co mu dam powyżej ceny złomu, chętnie mi odda. Lampeczka się zaświeciła, money, money, money. Pojechałem, oczywiście jak najszybciej się da, pojechałem, na miejscu okazało się nie, niestety nie wtrysk i co najmniej uszkodzona uszczelka, co najmniej. Taki ceniak na początku się umawialiśmy, wziąłem, zadowolony, jednak będzie nadal duża kasa. Myślę, jeżeli nie wtrysk, uszczelka sprzedam to tak jak jest, jakiś inny handlarz, któremu się chce, że tak powiem, robić. Dzwoniących było bardzo, bardzo, bardzo mnóstwo. Nawet przyjechało parę osób. Wszystkim niby było ok, nie wiem, to jest jedno właśnie z takich samochodów, gdzie właśnie czasem tak bywa, że niby każdemu wszystko ok, no ale zastanowimy się i tyle. Jak się później okazało, w tym samochodzie dosyć częstym problemem jest pękanie głowicy. I tak naprawdę do tej pory samochód stoi, co prawda już sprzedany, ale stoi i chyba coraz bardziej dochodzę do wniosku, że jednak faktycznie mogła tam pęknąć głowica. Jednego dnia, jednego wieczora do mnie pisze dwie osoby, 2000 przyjeżdżam, zabieram i oraz drugi 1800 przyjeżdżam, zabieram. Uwielbiam tego typu ludzi. Ja mówię, ok, przyjeżdżaj, zabieraj. I wiecie co? Żadnego kontaktu. Jeden z nich niby już miał lawetę, niby już jechał. Czekam na niego, czekam, już minęło z pół godziny więcej niż miało być, czy godzina, dzwonię, połączenie odrzuca. No i właśnie dlatego też nie lubię dzwonić, odzwaniać do, no, teoretycznie kupujących, ponieważ jeżeli nie dojechał, to znaczy, że już nie dojedzie. Ale zadzwonił pewien pan, który, nie wiem, potrzebował pewnie dokładnie takiego samego samochodu.
Robi przelew i kupuje. Ile pan chce do ręki? Powiedziałem, że 2200. I wiecie co? Kasa na koncie, samochód sprzedany, jeszcze nie odebrany. Mówi, może za tydzień, może za dwa przyjadę. Tyle. To jest, jeżeli chodzi o te kiepskie sprzedaż. Kiepskie kupno, nie tego, co się spodziewało, ale żeby nie było, że jest tylko źle, to od razu po nim kupiłem Skodę. Ja bardzo nie lubię Skody, co prawda. One gniją, są bez wyposażenia. Ogólnie samochód raczej na dobitkę. Ale, czy na pewno? Ale są i samochody, jak ta Skoda, które bardzo umilają życie takim ludziom jak ja, czyli handlarzom. Co prawda jechałem również do samochodu, gdzie jest uwalony silnik, bo jak to sprzedający powiedział, w silniku są takie dźwięki, jakby ktoś wiercił. Tak naprawdę byłem troszkę mało zainteresowany tym autem, ale sprzedający wysłał mi jeszcze jedną taką fajną wiadomość. Cena? Nieważne, dogadamy się, jak pan przyjedzie. W takim razie co? Kiedy można przyjechać? Wsiadam auto i jadę. Oczywiście wiedziałem, jaki to jest silnik, 1.2 HTP. W sumie już byłem przygotowany w najgorszym bądź razie na wymianę tego silnika. To raczej sam bym sobie poradził. To jest malutki silniczek, taniutki silniczek i jakieś parę stówek by wpadło do kieszeni. Jednak podjeżdżam, z zewnątrz patrzę, samochód trochę poprzecierany, już pokazuję. Jakieś tam przycierki parkingowe, prawdopodobnie słupek. I jak tutaj może będzie widać, prawdopodobnie drugi słupek. Ale jednak to Skoda. Patrzymy dalej na rdzę. I wiecie, co się okazuje? Progi piękne. Ładne progi w Skodzie? To już jest coś. Jedziemy dalej. W końcu przychodzi sprzedający. Z kluczykiem, z pilotem. To mnie już znowu cieszy. Skoda, centralny zamek z pilotem. Bardzo fajnie. Jedziemy dalej. W każdym razie co do czego, odpaliliśmy silniczek, odpalił bardzo pięknie, bardzo ładnie, cichutko. Zgasiłem, ponieważ sprzedający mówił, że zaczyna stukać dopiero jak się silnik nagrzeje, więc myślę, jeżeli się dogadamy co do ceny, lepiej niech będzie zimny, wracamy, aby szybciej do domu, może jeszcze jakoś do niego dojedzie. To tamto, bardzo szybko się dogadaliśmy o cenę, cena bardzo śmieszna tak naprawdę. Nie patrzyłem nic w tym samochodzie, cena była jaka jest, piszemy i jedziemy.
No ale co? Coś, co kupiłem za bardzo, bardzo śmieszne pieniądze, wystawiłem do sprzedania za pięciokrotność tego, za ile kupiłem ten samochód. A co było w tym samochodzie jeszcze dodatkowego? 3/4 baku benzyny, którą już praktycznie wyjeździłem. Nowy rozrząd zrobiony 3000 km temu, nowy olej również 3000 km temu. Koła bardzo ładne, dębicy zimowe z 2019 roku. Już mi się wydaje, że już samochód mi się zwrócił. Dalej, 173 tysiące przebiegu w Skodzie. Pięknie, gites, mi to się bardzo cieszy. OC i przegląd dwumiesięczny, czyli jeszcze na 10 miesięcy. Katalizator na miejscu. Samochód tak wygląda, jeszcze nieprzygotowany do sprzedaży. To, co jest tutaj i tutaj, to już zrobił mój syn. Tak pięknie wygląda. Zobaczcie, jaka kierownica. Samochód aż pachnie świeżością. Dosłownie pachnie świeżością. 173 tysiące przebiegu. Radio USB, rozumiecie, radio. I ktoś nie wyjął radia. To u mnie się zdarza już tak rzadko. Tak jak mówię, było 3/4 zbiornika, już połowę zbiornika można powiedzieć, że wyjeździłem. I w Skodzie jest klima. I naprawdę bardzo ładnie chłodzi. Samochód bardzo fajny, naprawdę bardzo fajny. Te śmieci też są już moje. Patrzcie, jak tu wszystko jest wypucowane. Ładnie. Ja rozumiem, że prawdopodobnie ci, którzy sprzedają samochody po 20-50 tysięcy, do takich wypucowanych, świeżutkich aut, na pewno są przyzwyczajeni. Jednakże ja, sprzedający samochody tak do 2000, do 3, tak naprawdę wiadomo, 5 czasem też się zdarza, jednakże wolę te tańsze. Dla mnie to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny samochodzik, bardzo ładny strzał. Mam go dziś, dziś jest drugi dzień, na wieczór jest umówiony już klient i mam nadzieję, że się sprzeda. Pokażę Wam jeszcze może dookoła to autko i chyba będziemy kończyć. Rdzawki są jedynie o takie. To są i naprawdę na kamerze wygląda to gorzej niż w rzeczywistości. Tak jak wspominałem, ja go nawet jeszcze nie umyłem, nie odkurzałem, bo po prostu po co?
Tej przycierki na żywo to praktycznie nie widać. Autkiem się naprawdę bardzo fajnie i przyjemnie jeździ. Widać, że autko pachnie świeżością. Jest to moje, nie wiem, może ze trzecie, czwarte autko w tak fajnym stanie. Jeżeli chciałbym doprowadzić go do ideału, zrobiłbym te dwie przycierki i autko by było jak nowe. A wracając jeszcze do tego wiercenia w silniku, <clears throat> po jakimś niedługim czasie, tylko że ja jechałem, tak jak mówię, z zamkniętymi szybami, z włączoną klimą. Po jakimś niedługim czasie faktycznie się okazało, jest sobie jakiś dziwny dźwięk. Ale mówię, nie będę się zatrzymywać, paliwko jest, nie będę się zatrzymywać, dojadę do domu i w domu wszystko sobie zobaczę. <laughs> Co się okazało? No i właśnie już pod domem jestem. Kurczę, wychodzę, silniczek pracuje pięknie. Już trzeba szukać przyczyny, tak? I po prostu trochę jakiś czas później pojechałem sobie do sklepu. Sklep jest niedaleko, z otwartymi szybkami. Co się Boże okazuje? Te niby wiercenie to po prostu najprościej w świecie było blaszek z klocków hamulcowych. I na tym polegał cały problem tego samochodu. Nieuszkodzony silnik, a jedynie klocki hamulcowe do wymiany. Powiem szczerze, byłem niezmiernie z tego szczęśliwy. Wystawiłem autko. Jeszcze przez jakiś czas myślałem, żeby zrobić te obcierki. Jednak auto jest na tyle fajne, że mi się wydaje, że to po prostu będzie szybkie kupno, szybka sprzedaż. Tak naprawdę dzisiaj drugi dzień i dzisiaj go sprzedam. Jestem tego prawie pewien.
Ale farta chciał, że właśnie po tego Forda przyjechał ten gościu, który go kupił, ponieważ miał u mnie w mieście również do zobaczenia inne autko mojej konkurencji. Zobaczył, załadował sobie Forda, pooglądał troszkę Skodę, niezbyt zainteresowany i pojechał po tamto auto. Godzinę później dzwoni i mówi, że tamto autko okazało się syfem i wrócił do mnie po Skodę. Fajnie wyszło.
W każdym razie zapraszam Was na mojego Facebooka, na Instagrama Znudzony Handlarz. Subskrybujcie mój kanał oraz piszcie w komentarzach, może Wam też coś podobnego się trafiło, może mieliście jakieś te bardzo złe zakupy, może jakieś bardzo fajne zakupy. Stawiajcie łapki w górę. Dzięki, cześć i pa pa.